Częściej jeżdżą jak gówno?
18% mają
Ale to są ścierwa, nie samochody.
Poszedł F1. Ło! F1 wyprzedzam na śniegu, yeah. Zdążyłem. Ten tyłem wylądował ten F1.
Spoko, jeździmy teraz.
Tak, trafiliśmy magnesem, którego nie widzę.
Czemu?
Uhu! Ło! Pierwsze skoki ładnie. Ale ja... Kto tam poleciał tak do przodu? Bezo!
O kurwa.
Na górze wylądowałem.
Bezo najlepiej poleciał.
Ty, o prawie się udało.
Tylko tak musisz bardziej w środek celować. To pamiętaj. Jak chcesz...
Faktycznie w McLarenie to deska.
A i tam na milimetry było.
No, dlatego uciekłem.
Tup.
Ja pierdolę jakiego. Ty, jak ja wylądowałem znowu w tym samym miejscu na górce?
O, fajnie teraz poleciałem.
Ale coś tam się... Nie pamiętam, jak co się robiło, że cię respi. Za długo lecisz, czy coś?
No to coś na boku za długo. Albo na dachu.
Aha.
O, tak ja na przykład, kurwa.
<laughs> Jak poleciał!
<laughs> Na dachu jechałem.
Przez ciebie nawet nie wyskoczyłem.
Kurwa, filmik będzie dobry.
A ty już nagrywasz?
No?
Głosem czy bez?
Z głosem, spoko.
O jest.
Nad mój będzie słychać. <clears throat>
Leci McLaren.
Ale zapierdolił.
O chuj.
Podałem.
Widziałem takiego małego rufa, strasznie małego. Ciekawe, jak tu bardzo wysoko się da wyskoczyć.
Co tu? Kurwa, kogoś będę za blacharza ścigać, tylko nie wiem, kto mi pierdolił.
Ile kosztuje blachowanie? O!
No ale poleciałem chujowo.
Ja dalej poleciałem od F1.
<clears throat>
Na czołówę.
Kurwa, już do mnie z malochem pojechał, kurwa, to ty. <laughs>
Po co na ciebie? O! Ten z molochem się ciężej skręca, ale żebym ładnie poleciał.
O.
To tak wysoko leci.
Kurwa, nie mogę wylądować.
Ej, da się wepchnąć te wózki na górkę, kurwa?
No, naprawdę, da się.
Próbowaliście?
A co, <laughs> chcesz je wystrzelić?
Nie.
Dobra, niech ktoś we mnie przejebie, ale z molochem. Ja będę na górce.
Dobra, to ja już jadę. Czekaj, muszę się uzdawić. O, Bezo. Dobrze.
Co to było?
Dawaj, Michu.
O!
Wow.
Jak wybiłem go, lol.
Ale szczur.
Kurwa, to będzie zajebiste to było.
Ej, man, ja to wybiłem nawet suwa. To Porszawko suwa nawet da się wybić. Ja myślę, że suwa się nie da wybić, a ja patrzę, sub leci. Oj, sorry. Ja mam, dawaj teraz ty na górkę, zobaczymy, jak ty polecisz z tym.
Tu tutaj.
Jeden.
No, jak będziesz dojeżdżał, to mów, bo nie widzę. Powiedz kiedy.
A gdzie jesteś?
Na górce.
Dobra, już jadę.
Powiedz, że jak będziesz dojeżdżał, to powiedz 3, 2. Tak dalej, przez zdjęcie.
Dobra, 3, 2. Ło! Jakie ty kubeczki trzaskałeś. Chyba się
Dobra, niech ktoś tam stanie. Teraz ja się rozpędzę.
Dobra, wjeżdżam.
Dawaj, bezo we dwóch.
No właśnie. Kogoś zrestartowało.
Ale ktoś bokiem poleciał. Tylko musisz albo idealnie w środek.
Stoicie tam?
No musisz idealnie w środek nas.
Albo oba.
Kurwa.
To poczekaj jeszcze chwilę. Dawaj, o, ślizga się ta Porszawa.
Dobra, jadę. No, Jaman już jedzie. O nie, Jaman bokiem, dobra.
O kurwa. <laughs>
O, cwaniak opuścił grupę. Teraz może być.
Dawaj.
Czuję się jak rakieta taka.
Kurwa, nie trafiłem!
Ło! Trafiłeś. Tylko słabo.
Jak trafiłem?
No trafiłeś, ja poleciałem.
Ja właśnie nie widziałem, żebym trafił.
No właśnie tak czasami jest, że nie widzisz, że trafiłeś, ale trafiłeś.
Zobaczysz na filmiku zresztą.
Ja tu poczułem się jak jakaś rakieta, bo tam z przodu stałem jak jakiś pocisk.
Dawajcie jeszcze raz.
Jaman wystrzeli.
Ło! Ło! Poszedł.
Kurwa. Przód zahaczyłem.
O. Też fajnie tu się ustawić albo przodem wystającym, albo tyłem.
Dobra, stań który.
Ło! Ja mi wywalił. <laughs> Jak poleciałem. Już jadę. Czy tam Jaman stoi? A, Jaman już wjeżdża. Dawajcie w trójkę się ustawimy. <laughs> Jak? Tak się to robi. Gdzieś.
O, piękne.
Gotowi?
Czekaj. Ja się tak jak wcześniej, jak pocisk się ustawię. Albo na nich, jak mi się uda.
To będzie rozpierdol. O, Ruf, zostań, nie, zostań, to, Ruf, nie ruszaj się, poczekaj, on sobie do nas dojedzie.
O!
Niech jakoś przypierdoli w ciebie, a ja w niego, a tamten, a Daniel niech środek wiedzie.
Już? Już?
Chwila.
Jeszcze Michu jedzie.
<laughs>
<laughs> Michu, takiego chyba celarz dobrego nie będzie miał, ale dobra, spoko.
Dobra, ja.
Dawaj, stoimy w czwórkę.
Ale jak przypierdoli. Tylko mówię, jak będzie jechał. Ojej.
Jedzie. Ło!
Kurwa.
Ja najdalej, żebym poleciał chyba. Znaczy się najwyżej.
Dobre zdjęcie, później mi to podpuścić, kurwa.
Kurwa, jakie bugi, ja pierdolę.
Ja pierdolę, jaka...
Ej, ja żebym się zrespił.
No dobra, jeszcze raz.
To było zajebiste.
Tylko tak się, może tak tak się ustawmy, żeby miał łatwiej trafić. Tylko jeden z przodu tak, o właśnie jak Michu. Dawaj taki.
Tylko poczekajcie, aż mi się katapulta odnowi. Szybciej się napędzę.
Dawaj RuFF tak jak ja się ustaw, będzie miał łatwiej nas trafić. To też się tu musimy wszyscy zmieścić, żeby się ścisnąć.
Kurwa, ślizga się ten sprzęt.
Ja podjadę wam zdjęcie cyknę.
Ło! No nie zrzucaj mnie!
O, sorry, kurwa. Jeszcze ja spadnę.
Dobra, wiecie, ja jadę po was.
Kto tam się nie zmieścił?
Ja mi...
Ja na razie, ja na górce jeszcze stoję. Na razie czekam aż wiadomo wszyscy.
Widzę dwa auta.
Auto.
Na górce.
Ja mam SO3, ja jestem po drugiej stronie górki.
Stań tak jak ten. Tak jak ja stoję, tylko przodem.
Ja to tak się ustawię, ej. Wiesz jak.
Ustaw bokiem tak jak domino.
Kurwa.
Ja to tak się ustawię, żeby tylko mój dziób było widać, tak polecić mogę fajnie. O, ślizga się.
Za bardzo przedobrzyłeś.
Ja?
Tak.
Ustawcie się tak w jednym miejscu, tak wszyscy może.
O, tylko nie spychaj mnie, Michu, kurwa.
Ale...
<laughs> Sorry.
Chuj.
Ja mam jeszcze spadł. Ej, Michu, pamiętasz?
Co to było?
O właśnie. <laughs> Coś gumę ma.
Dobra, ja już stoję.
Jaman, zjechałeś na dół?
A już wjeżdżam, poczekaj.
Jezu, jak tu się ślizga.
Albo ja was pierdolnę tak porządnie.
To dawaj Bezo do nas.
To poczekaj.
No
Mówiłem, żeby
Ja tylko widziałem, jak żeście się trzasnęli i nic więcej.
Polecieli czy nie?
Miałeś trochę poczekać.
trochę, ja coś z góry.
Ja stoję. Na razie.
Kurwa, sorry.
Tamten już go pcha. Jaman poszedł. I w niewidzialną ścianę. Ło! Dup. To jest najfajniejsze, jak tu się te tańce robi. <laughs> Mogłem screena zrobić, jak moje auto ustało. Moje auto ustało na dziobie i nie chciało jechać.
Chuj. Power up
Ustawia się ktoś?
Jaman jest. Jaman już spadł.
No spadł.
Cześć. <laughs> Zrespił się.
<laughs>
Będziesz mrygał.